Wyobraźcie sobie, że wasza wioska znika bez śladu. Znajdujecie się właśnie w Podkarpackiem. Kiedyś pośród malowniczych wzgórz leżała tam mała, niepozorna wioska. Dziś nie znajdziecie jej na żadnej mapie. Drogi zniknęły, domy rozpadły się w pył, a ludzie po prostu wyparowali. Już w latach pięćdziesiątych mieszkańcy zaczęli opowiadać o dziwnych zdarzeniach, znikające zwierzęta, niewyjaśnione światła na niebie, upiorne nocne odgłosy, jak z opowieści o Borucie. Nikt nie brał tego na poważnie, aż do momentu, gdy ostatni mieszkańcy spakowali swoje manatki i opuścili wioskę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku ostatni dom opustoszał. Oficjalne dokumenty wymazane. Dzisiaj najodważniejsi turyści, niczym bohaterowie Wiedźmina, znajdują jedynie omszałe ścieżki i walące się fundamenty. Niektórzy czują tam mrożącą krew w żyłach obecność, inni słyszą szepty niesione przez wiatr. Czy to skażona ziemia, tajne działania rządu rodem z P R L u, czy może coś nadprzyrodzonego, jak z legend o skarbach ukrytych w Bieszczadach? Jedno jest pewne, wioska zniknęła, a jej tajemnica pozostaje nierozwiązana.